Ten proces jeszcze nie wygasł, jeszcze ciągle ten proces trwa. To tak na marginesie tej mojej wypowiedzi, ilu było różnych ludów. Więc powtarzam, trzydzieści sześć, dwanaście mniejszości narodowych, pięć milionów Rusinów, którzy powoli przekształcają się w Ukraińców. I ten proces ukrainizacji trwa mniej więcej do dzisiaj. Dalej, kogo my mamy? Mamy trzy i pół miliona Żydów przed wojną, czyli mamy pięć milionów Rusinów, Ukraińców, trzy i pół miliona Żydów, trzy i pół miliona Żydów mniej więcej dziesięć procent, prawda, jeżeli przyjmiemy, że trzydzieści pięć trzydzieści sześć milionów Polaków. Dalej, na trzecim miejscu mamy półtora miliona Białorusinów, mamy około miliona Niemców przed wojną. To są te duże liczby, prawda, miliony. Następnie już mniejsze są liczby, bo dwieście tysięcy to są Litwini, sto pięćdziesiąt tysięcy to są Rosjanie, trzydzieści osiem tysięcy to są Czesi, trzydzieści tysięcy to są Cyganie, dzisiaj nazywani Romami. To też jest proces, prawda, podobnie jak Rusini, Ukraińcy, ro, ro, Cyganie, którzy przekształcają się w Romów, jeżeli chodzi o, o nazewnictwo. dwadzieścia tysięcy przed wojną mieliśmy Ormian. Proszę Państwa, to są liczby jeszcze ciągle wysokie, ale nie tak wysokie milionowe. A kogo jeszcze mamy? No mamy jeszcze wielu innych. Mamy Lotyszy, Estończyków, Słowaków, Węgrów, Rumunów, Tatarów, Turków, Ormian, Gruzinów. Niewiele, niewiele wiemy na przykład o tym, że Gruzini brali udział w powstaniu warszawskim, a przedtem mieszkali na Kresach. Byli bardzo lojalnymi obywatelami Polski. Tak samo Rzeczypospolitej, tak samo jak bardzo lojalnymi obywatelami byli Ormianie, którzy mieli w katedrę swoją ormiańską we Lwowie, Pani Alino, prawda? Mamy te ludy, no ale mamy też inne. Mamy na przykład ciekawe zjawisko Serbów. Skąd Serbowie? W Polsce Serbowie, na ogół Serbów kojarzymy z tym, z tą enklawą, prawda, Jugosławii dawnej. A okazuje się, że w czasie drugiej wojny światowej było, była dość spora grupa Serbów, która brała udział w walkach o Lwów. Nawet jeden z tych Serbów był dowódcą oddziałów Armii Krajowej i dzięki niemu stoczyliśmy tam heroiczną walkę o Lwów i nawet opanowaliśmy centrum w czasie odwrotu, kiedy, kiedy już komuniści zaczęli gonić Niemców, no ale niestety później Sowieci potężną lawiną zabrali nam. Były jeszcze oczywiście mniejsze ludy, na przykład Karaimi albo Karaimowie. Oni mieszkali tam koło, koło Wilna, to była taka enklawa Czyli mamy, proszę Państwa, około trzydzieści nacji. Jak ja liczyłem historycznie, badając to zjawisko, to tak historycznie, gdybyśmy badali od czternastego wieku, to było znacznie więcej niż trzydzieści, ale przed wojną, przed drugą wojną światową było czterdzieści, trzydzieści nacji. Co to znaczy? Co to znaczy dla państwa, które się rodzi? Po stu dwudziestu trzech latach niewoli rodzi się nowe państwo i w swoim składzie ma tak wiele nacji. To jest wielki problem. To jest wielki problem, ponieważ ta, każda z tych nacji ma odrębną religię, odrębny język, odrębną kulturę, odrębne obyczaje, odrębne tendencje polityczne i każda szuka dla siebie swojego miejsca. Jakże mądry musi być władca tego narodu, który potrafi te narody zorganizować, żeby one między sobą współżyły jakoś logicznie, sensownie, żeby rozumiały siebie, żeby szanowały siebie i żeby wspólnie dla tej Rzeczypospolitej pracowały. I tak się właśnie dzieje. W gruncie rzeczy tak się dzieje przed wojną drugiej Rzeczypospolitej. Poza wyjątkami, o których będę za chwilę mówić. Jakie były religie? Przed wojną mieliśmy w Polsce dziesięć religii. Rzymskokatolicka, grecko-katolicka, prawosławna, mojżeszowa. Prawosławna były dwa ryty, był ryt moskiewski, był ryt kijowski, a więc mamy już sześć, prawda? Karaimska, która była odrębna, buddyści byli przed wojną, islamiści byli przed wojną. W sumie było dziesięć religii. Jeżeli ktoś z Państwa dzisiaj pójdzie przez Lwów, to tam lwowianie Państwu pokażą, że tutaj była cerkiew, tutaj był meczet, tutaj był kościół, tutaj było coś innego, tutaj było coś innego. Na jednej ulicy spotykało się bardzo wiele różnych, różnych yy, świątyń. Co to znaczy? To znaczy, że każdy mógł kultywować swoje pragnienia, marzenia, yy, tęsknoty. Była taka konstytucja w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, yy, która dawała wszystkim ludom to samo prawo. To nie było tak, bo dzisiaj bardzo często słyszymy, że byli, my byliśmy tam od kogoś, od jednej z tych nacji czy od drugiej, my byliśmy prześladowani. Ja zaraz Państwu podam fakty. Wobec prawa, paragraf dziewięćdziesiąty piąty tej konstytucji z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku mówi: zapewniamy życie, rozwój człowieka i narodu, wszelkie jego aspiracje w wolnym państwie polskim. Tak mniej więcej ten paragraf brzmi. Czyli każdy może kultywować swoją religię, każdy może budować swoje szkoły, każdy może budować swoje radiostacje, swoje programy radiowe, rozwijać swój język i tak dalej, i tak dalej.
Dwadzieścia parę do trzydziestu nacji przed wojną, około trzydziestu nacji, czy trzydziestu, czy nawet ponad trzydziestu, gdybyśmy literalnie liczyli, że na przykład było tam kilka rodzin holenderskich, tam kilka rodzin y, jakichś innych, to byłoby rzeczywiście więcej, ale mówimy o tych większych. Ale co to jeszcze znaczy? To znaczy, że te ludy musiały się tak zorganizować wokół swoich programów politycznych i społecznych, żeby te programy były zgodne z tym szerokim programem państwa polskiego. Bo gdyby one były ustawione przeciwko państwu polskiemu, to znaczy, że to państwo nie mogłoby dobrze funkcjonować. I mniej więcej wszystkie programy tych ludów, mniej więcej, powtarzam, były w ten sposób budowane, żeby przynajmniej na jakimś takim poziomie formalnym państwo polskie szanować. Ich, jak oni wykorzystywali to prawo do równości? Powiedzmy Żydzi. Mniejszość żydowska, która miała, jak przypominam, trzy i pół, trzy i pół miliona mieszkańców. Jak oni wykorzystywali swoje prawo wobec równo, równego dostępu do szkolnictwa, do prasy, do pracy w przemyśle, do pracy w, w nauczycielstwie i tak dalej, i tak dalej. Dam Państwu przykłady. Yy, najwięcej stanowisk, czy pozycji, czy zawodów zajmowali Żydzi w następujących branżach. pięćdziesiąt trzy procent Żydów to byli adwokaci przed wojną. pięćdziesiąt trzy procent wobec całej populacji. Nie Polacy, nie Ukraińcy, tylko Żydzi. trzydzieści, pięćdziesiąt trzy procent to byli Żydzi. pięćdziesiąt dwa procent Żydzi zajmowali się handlem w ogólnym, prawda, w ogólnej liczbie ludzi pracujących w handlu Żydzi stanowili pięćdziesiąt dwa procent. czterdzieści dwa procent Żydzi stanowili w przemyśle, trzydzieści cztery procent stanowili w służbach medycznych, głównie lekarze, czterdzieści procent Żydzi stanowili w mediach przed wojną, czterdzieści procent. To są liczby duże. I otóż teraz, a jeszcze może dodam, teatry. W Polsce przed wojną było sto teatrów. Żydzi mieli piętnaście teatrów. Czyli stanowili mniej więcej, prawda, piętnaście procent, kiedy Żydów było dziesięć procent. Ale może jeszcze jedną ciekawostkę, jak, jak, jak Żydzi korzystali z dostępu do szkoły. Otóż przed wojną mm, Żydzi wysyłali swoje dzieci do szkół stopnia średniego w osiemnastu procentach. Czyli jeżeli sto procent do dzieci chodziło do szkoły, to osiemnaście procent było dzieci żydowskich.
Do, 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 to było szkoły średnie, gimnazja, licea. Do techników chodziło szesnaście procent, na studia wyższe chodziło około piętnaście procent Żydów. piętnaście procent, czyli jeśli przyjmiemy, że populacja była dziesięć procent, to piętnaście procent chodziło na studia. Ale ciekawe zjawisko, jeżeli idzie o uniwersytety. Na Uniwersytet Warszawski chodziło dwadzieścia cztery procent Żydów, na Uniwersytet Jagielloński chodziło dwadzieścia sześć procent, na Uniwersytet Wileński trzydzieści procent i na Uniwersytet nasz, Lwowski, tam gdzie pani Alina, chodziło trzydzieści dwa procent Żydów. Dlaczego ja to podkreślam? Dlatego, że dzisiaj bardzo często dyskutuje się w świecie, nie w Polsce, ale w świecie, że Żydzi byli prześladowani, że był antysemityzm. Otóż jeżeli się mówi w tych kategoriach sprawdzonych, sprawdzonych poprzez liczby, to nie można tutaj mówić o prześladowaniu. Jeśli się powie, jeśli się powie, że Polska była jedynym krajem, w którym Żydzi zajmowali tak bardzo wiele różnych stanowisk, to również nie można powiedzieć o prześladowaniu. Oczywiście były akcenty antysemityzmu, antysemityzmu, ale to jest zupełnie coś innego. A teraz spójrzmy na drugi lud, na Ukraińców. Jeszcze jedno. Żydzi mieszkali na ogół w mieście. osiemdziesiąt procent populacji żydowskiej mieszkało w mieście, dwadzieścia procent mieszkało na wsi. Tylko pięć procent Żydów zajmowało się rolnictwem, pięć procent jeszcze zajmowało się komunikacją, pociągi, autobusy i tak dalej. Czyli był to lud, który się kształcił, ponieważ oni wiedzieli doskonale, że żeby w tym świecie funkcjonować dobrze, żeby zdobywać jakąś po-, po-, pozycję, trzeba się uczyć. Trzeba zdobywać wiedzę, trzeba chodzić do szkoły, trzeba zdobywać uniwersytety, trzeba mieć pozycję silną intelektualnie. Tylko taka pozycja daje ludom, którzy są w innej, w innym otoczeniu niż własne, oni mogą się zrównać, ale nawet mogą przewyższyć. I tak się stało właśnie. Na przykład prasa żydowska zajmowała czterdzieści procent ogólnej prasy, prawda, polskiej. Ponad osiemset tysięcy nakładów przy dwóch milionach nakładów prasy przedwojennej ogólnej. Natomiast Ukraińcy, i mamy tutaj drugi problem. Prawda? Dlaczego mówię problem? Dlatego, że jeżeli, jeżeli elita danego kraju czy danej mniejszości rozumie, że żeby pociągnąć za sobą swój lud, to ona musi dawać przykład. Czyli musimy zdobywać uniwersytety, musimy chodzić na wyższe szkoły, chodzimy, musimy chodzić do, do liceum, musimy być dobrymi uczniami, dobrymi studentami. Idzie, i ten lud nasz pociągamy do góry. Idziemy razem z tym ludem do góry. Ten lud zaczyna się kształcić, zajmować pozycję. Jego byt materialny jest lepszy, prawda? Jego pozycja społeczna jest wyższa, jego samopoczucie jest lepsze.
Jego mir, szacunek w społeczeństwie jest zupełnie inny niż tego, który jest na tych nizinach społecznych. A wszystko zależy od inteligencji. Wszystko zależy od tych ludzi, którzy budują, prawda, ten wizerunek świata. Od nauczycieli, dziennikarzy, pisarzy, akademików i tak dalej, i tak dalej. Żydzi doskonale to rozumieli, Ukraińcy nie do końca. Nie mieli tego potencjału. W związku z tym Żydów było w mieście osiemdziesiąt procent, Ukraińców było w mieście, proszę Państwa, zaledwie pięć procent, jeżeli przyjmiemy, że inteligencja i rzemiosło to, to, to są zawody miejskie. Bo piętnaście procent było jeszcze Ukraińców, którzy byli robotnikami, osiemdziesiąt pięć procent Ukraińców mieszkało na wsi. W związku z tym oczywiście bardzo trudno im było wejść w tę pozycję, jaką mieli Żydzi. Bardzo trudno im było się kształcić. Jeżeli dzisiaj my dyskutujemy o pozycji Ukraińców przed wojną, to trzeba wiedzieć, czy ten lud miał przywódców, czy ten lud potrafił zbudować swoją autonomię tak, jak budowali to Żydzi, czy jak Ormianie na przykład. Ormianie, tutaj nie mówię, mamy bardzo ciekawe zjawisko Ormianie. Ich było dwadzieścia tysięcy. Prawie osiemdziesiąt procent to byli ludzie wykształceni, przynajmniej na poziomie średnim albo na wyższym. Czyli w zależności od tego, jak inteligencja budowała, budowała daną społeczność, tak ta społeczność zajmowała później swoje miejsce w Rzeczypospolitej.